Cześć kochani, dzisiaj jest ten dzień, kiedy prawdopodobnie zdejmę aparat. Zobaczymy, okaże się jeszcze, bo mój pan, y, tak, or ortodonta, tak, bardzo często zmienia zdanie, więc nie wiem, czy zdejmę w końcu dzisiaj ten aparat, bo już miałam go zdjąć y, w grudniu.
No i dzisiaj się przekonamy, a wy zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, przycisk wam się wyświetla tu. Wpadajcie na nasze Instagramy i jak jesteście ciekawi, to napiszcie w komentarzu, jestem ciekawy, a Nikola przypnie wam serduszko, bo Nikola dba o widzów, bo to dobra youtuberka.
My już jemy sobie śniadanko, Mikołaj jak zwykle pączek, skyry, masa.
Szanowna Piątnico, mówię do was w celu nawiązania współpracy. Jeżeli to oglądacie, przyślijcie mi ciężarówkę skyrów mango marakuja, a na pewno wam zrobię taką reklamę, że nie pożałujecie. Pozdrawiam. <laughs> A tutaj jeszcze drugi skyr. O, jeszcze trzeci skyr.
W sumie to trzeci. Ty dopiero tego jednego pijesz?
Ta.
No a ja sobie zjadam świderka, kupiłam sobie świderka takiego. Mikołajowi też kupiłam, ale Mikołaj uznał, że mu nie smakuje. A teraz czekamy, jest godzina dziesiąta dwadzieścia cztery, o dziesiątej czterdzieści pięć już mam wizytę. Muszę umyć zęby, bo zosta- została mi e, ta zapiekanka.
To jest jakiś aktor. sto procent, zobacz.
Gdzie masz aktora?
Tam, za schodami masz szybę. No właśnie tak mi się kojarzy, no.
Patrzy się? Tam aktor.
Jakiego influencer, wbijemy piątka. Ej. Też jestem aktorem. Też gram w filmach.
O, pan idzie sobie z nim zdjęcie zrobić. Mam telefon w ręce. <laughs> Patrzcie, kochani, to był ten aktor.
Mikołaj, Mikołaj Krawczyk. Jakoś, jakoś go znalazłem. Wpisałem polski aktor z czarnymi włosami.
Ale w czym on gra? Masz tam napisane?
Nie wiem, czekaj.
Bo szukaliśmy jak miłość, barwy szczęścia, szansa na sukces, coś takiego.
Miko... Panie Mikołaju Krawczyku, pozdrawiam pana, ma pan zajebiste imię.
Ostatni raz aparatem. Dobra, kochani, więc sytuacja wygląda tak, że aparat zdejmuję dopiero za dwa tygodnie, także widzimy się za dwa tygodnie. Dobra, kochani, teraz odpowiem wam na parę nurtujących was pytań dotyczących aparatu. Pierwsze pytanie, które non-stop się powtarza. Czy bolało? Zakładanie nie boli. Pierwszy tydzień noszenia aparatu bardzo boli. Nawet czasami dwa, zależy jak to odbiera ból. Zdejmowanie też mnie nie bolało, chociaż nawet jak ortodonta mi ściągł aparat, to ja nawet nie wiedziałam, że on mi go ściągnął. Po prostu minęło pięć minut, nawet nie pięć minut i już nie miałam aparatu. A jak bolały mnie zęby po założeniu aparatu, to po prostu nie mogłam praktycznie nic jeść, nie mogłam bułki nawet ugryźć.
Jadłam sobie jakieś papki, gerberki czy coś tam innego. Oczywiście ryż, jadłam dużo ryżu, jakieś zupy, wszystko, żeby po prostu uniknąć gryzienia. No bo wiadomo, te zęby były tak druty ustawione, żeby te zęby mi się wyprostowały, więc mnie bolały, więc nie mogłam nic gryźć. Jaki był powód założenia aparatu? Dużo jest powodów założenia aparatu. Albo ktoś ma krzywy zgryz, albo ktoś ma po prostu krzywe zęby. No, no przede wszystkim krzywe zęby, tak? No nie ma tu jednej odpowiedzi moim zdaniem. Ile czasu trwa zakładanie aparatu? To jest dobre pytanie, bo najpierw trzeba zrobić tak, wyciski zębów, potem z tych wycisków coś jeszcze się robi, nie wiem co, zdjęcia trzeba zrobić. Ogólnie to cały proces przygotowania zębów do aparatu jest dość długi. Ja czekałam może dwa miesiące na aparat, ale samo zakładanie to nie, to nie trwa dosyć długo, bo to wystarczy po prostu, żeby przykleić te zamki i tyle. Ile łącznie kosztowało całe leczenie, wszystkie wizyty i tak dalej? Powiem wam, że każda wizyta, każda wizyta u ortodonty kosztowała mnie sto pięćdziesiąt złotych. Każda. Nieważne, czy wymieniał mi gumki, czy mi nie wymieniał gumek. Każda wizyta kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, czasami sto. Nie wiem, od czego to zależy, ale okej. Jak była wymiana drutu, to kosztowało to sto pięćdziesiąt złotych, a jeżeli nie było wymiany drutu, to sto złotych, same gumki. Więc jakby tak policzyć, to przez, przez rok, przez rok regularnie chodziłam co miesiąc na wymianę gumek, no to już jest tysiąc złotych, albo nie wiem, nie lubię matematyki. Załóżmy koszt około tysiąc pięćset złotych. To to jest już cena połowy aparatu. Także no to jest bardzo dużo pieniędzy moim zdaniem. A samo jakby aparat sam kosztował mnie jedna, jedna jedna góra albo dół kosztował pięćset złotych, ponieważ moja mama znalazła taki kupon na Grouponie, nie wiem czy jeszcze są, e, za pięćset złotych, a druga szyna, czyli jakby ten drugi aparat dolny albo górny, już w normalnej cenie, czyli nie wiem, tysiąc dwieście złotych chyba, albo tysiąc pięćset, coś takiego, bo ja mam ten stan- miałam ten standardowy, ten srebrny, zwykły aparat. Ile nosiłam aparat? Aparat nosiłam trzy lata i w tym miesiącu zdjęłam aparat, tydzień temu. Co było gorsze, zdejmowanie czy zakładanie? Powiem wam, że zakładania nie pamiętam, ale myślę, że zakładanie aparatu było gorsze, bo potem mnie strasznie bolało. W sumie zdejmowanie też było gorsze, jeszcze bardziej, bo to jak teraz wyglądam, to mi się nie podoba. W sensie nic mnie nie bolało, ani to, ani to mnie nie bolało, ani zakładanie, ani zdejmowanie nie bolało. Czego nie robić w aparacie? To jest dobre pytanie, ponieważ ja sama nie wiem. Ja praktycznie robiłam wszystko, tylko nie otwierajcie, nie otwierajcie butelki zębami. Kapsla nie otwierajcie zębami, jak macie aparat, bo to może być niebezpieczne. Ja jadłam gumę, jadłam jabłko, wszystko gryzłam normalnie, znaczy jadłam gumę, żułam gumę. Nie, nie zwracałam praktycznie uwagi na to, co jem, ale jak jadłam kiedyś um, takie cukierki są, albo o, na przykład krówka, to strasznie, strasznie trudno jest potem, wiecie, w aparat wam się ten karmel, co tam jest w środku, wam się zaplącze to i wiecie, No, czasami nie jest dobrze tego jeść, ale jednak czemu nie? To nie, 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 moim zdaniem nie ma żadnej różnicy, jeżeli się albo żuje gumę, albo się y, je żelki. O, naj, naj, najgorzej było, jak jadłam ryż, to po prostu cały dzień wyjmowałam językiem z aparatu ten ryż przez cały dzień. Zastanawiam się nad założeniem aparatu, ale boję się, że to boli i nie wiem, jak należy o niego dbać. Nie masz się o co bać. Jeżeli myślisz nad założeniem aparatu, to powinna ci to powiedzieć pani stomatolog albo ortodonta, czy możesz założyć aparat, czy nie. Tak naprawdę ta decyzja nie powinna należeć do ciebie, chyba że chcesz mieć krzywe zęby, po prostu to już twoja sprawa. Więc od razu mówię, że to nie jest nic strasznego. Ja bardzo lubiłam aparat. Zakładanie nie bolało, lecz ten pierwszy tydzień bolał, bolał. Um, ale to jest, to jest moment, to na, naprawdę szybko o tym zapomnicie. Ile można nosić aparat? Dwa lata czy więcej? No jak widać, można więcej w moim przypadku. Znaczy, ja już miałam proste zęby, ale po prostu mój ortodonta zwlekał zdejmo- ze zdejmowaniem tego aparatu, nie wiem czemu. No, miałam go zdejmować już w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, a zdjęłam dopiero tydzień temu. Ile tak na oko trzeba nosić aparat, żeby zęby się wyprostowały? To tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od twojej wady uzębienia, więc tutaj nie ma reguły, ile powinno nosić się aparat. Ja miałam z góry powiedziane, że aparat będę mieć około półtorej roku. Kiedy zdejmujesz dół? E, dół aparatu będę zdejmować dwudziestego września. Tak, dwudziestego września, ponieważ na jednej wizycie nie można zdejmować dwóch naraz, nie wiem czemu. Myłaś cały czas tym takim drucikiem między szczeliny aparatu. Jeśli chodzi o taką małą szczoteczkę, to tak, myłam. Jeżeli miałam jakieś resztki jedzenia po prostu po umyciu zębów, to wygrzebywałam tą małą szczoteczką po prostu to jedzenie. No i tak. Jak dbać o zęby podczas noszenia aparatu? Po prostu myłam zęby. I tyle. Normalnie szorowałam szczotką elektryczną. Jesteś zadowolona z efektu? <laughs> Nie do końca. Ale pamiętajcie, wszystko można zmienić. Wszystko da się ładnie zrobić. Czy aparat wypychał ci usta? Tak, bardzo mi wypychał usta. W sumie byłam zadowolona z tego, ale gdy zdjęłam górną część aparatu, to po tym jak miałam powiększone usta, to i tak już minęło pół roku od powiększenia, więc już ten kwas mi zszedł trochę, wchłonął się i tak dalej, już go, no nie było go w moich ustach praktycznie. To jak zdjęłam aparat, to miałam dwa razy mniejsze usta, jakby tą górną wargę, po prostu jakbym miała takie jak przed powiększaniem ust. Także jest mega różnica, jeśli założycie aparat, to od razu te usta mm, tak się wypychają i są takie pełniejsze. Jakie zazwyczaj nosiłaś kolory gumek? Ja zazwyczaj nosiłam czarne, bo z czarnymi się nic nie działo.
Cza- czarne zawsze były takie, jakie były na początku, a na przykład kiedyś miałam założone takie jasne różowe, to one się zrobiły po prostu żółte po jakimś czasie. A to nie, nie od tego, że nie myłam zębów, tylko po prostu od jedzenia, właśnie od mycia zębów, to ten kolor po prostu schodzi. Także moim zdaniem najlepszy kolor to po prostu czarny albo bordowy. Często odklejały ci się te srebrne koraliki, też mam aparat i się często odklejają. W sensie, jeżeli chodzi o zamki, to tak, bardzo często mi się odklejały, na przykład właśnie jak jadłam coś twardego mm, albo pogryzłam jakiegoś cukierka, to zazwyczaj te z tyłu mi się mm, odklejały. Czy rzeczywiście trzeba myć zęby po każdym jedzeniu? Niby trzeba, niby nie, nawet bez aparatu trzeba niby. Ja myłam tylko rano, a jak mi się przypomniało, to wieczorem jeszcze umyłam. Czy nosisz drucik za zębami? Jeśli chodzi o taki, bo niektóre osoby, które zdejmują aparat, dostają um, taki drucik, który się montuje na podniebieniu tutaj i on jakby przytrzymuje zęby tak, jak one wyglądały w aparacie, tak jak miały pierwotnie wyglądać równe. A ja powiedziałam, że nie chcę drucika, bo to jest kolejny problem, bo on może wypadać, może to mnie boleć po prostu. Dostałam po prostu taką jakby formę plastikową, którą zakładam na swoje zęby. Ta forma została zrobiona od razu po ściągnięciu góry i to jest po prostu jakby odlew moich zębów, tak jak one mają wyglądać. Nie wiem, ile mam to nosić. Nie powiedział mi tego jeszcze ortodonta, chyba powie mi dopiero, jak dostanę jeszcze dół. Noszę to sobie tylko na noc, myję, myję zęby przed założeniem, zakładam to na noc, rano zdejmuję, myję zęby i myję tą jakby tą nakładkę. Zaraz mogę wam ją pokazać nawet. Tu są po prostu moje zęby odciśnięte. To sobie tak zakładam, tak? I sobie śpię. Dobra, myślę, że to wszystko z tych pytań, które dostałam od was. Wybrałam takie najbardziej e, powtarzające się pytania i też te najciekawsze, o których mogłam wam opowiedzieć. I co? Oglądajcie dalej odcinek, bo tam wam pokazałam moje zęby. Siema kochani, właśnie minął tydzień, odkąd, odkąd zdjęłam aparat i dwa tygodnie, jakby już minęły te dwa tygodnie, gdzie miałam zdejmować aparat i jeszcze tydzień minął, bo nie byłam gotowa, żeby to nagrać, bo bardzo mi się nie podoba to, jak wyglądam. Niestety wiem, że tak jest, jak się zdejmuje aparat, ale ja naprawdę mam problemy z tymi zębami, bo nie podobają mi się w ogóle. Nawet w aparacie tak średnio mi się podobało, ale miałam aparat i jakoś to minimalizowało ten wygląd. Także co, czas na to, abym wam pokazała. <laughs> Wyglądam trochę jak królik, ale niedługo to się zmieni i będę mieć takie równe zęby. Jeszcze zdejmę dół, to już w ogóle nie będzie widać tej różnicy. O, i tutaj mi się zrobiło takie coś dziwnego i mój ortodonta powiedział, że mam po prostu to szorować i myć, że mi to zejdzie. Obrzydliwe to jest. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa! Mm, mm, a, em, mm, em, e, no, em, e, em, em, em.